Toczący się konflikt zbrojny między Ukrainą a Rosją bezpośrednio za granicą Polski powoduje coraz większe napięcia w sferze międzynarodowej. Ta granica to nie tylko granica między Polską a Ukrainą, to linia demarkacyjna między Wschodem a członkami Sojuszu Północnoatlantyckiego NATO. W świetle ostatnich wydarzeń, rosnących gróźb użycia broni jądrowej przez Federację Rosyjską oraz obawami przed eskalacją konfliktu, zastanawiamy się, co tak naprawdę oznacza ten sojusz i jakie są przesłanki prawne uruchomienia artykułu 4 i 5 Traktatu Waszyngtońskiego. Wydarzenia minionego tygodnia, to jest eksplozja w polskiej miejscowości Przewodów w powiecie hrubieszowskim, leżącej w bezpośredniej bliskości granicy polsko-ukraińskiej, wywołała poruszenie i piętrzące się obawy rządów krajów sojuszu co do dalszego przebiegu wydarzeń. W środę rano agencja AP ustaliła, że wybuch jest skutkiem eksplozji pocisku rakietowego, który został wystrzelony z terytorium Ukrainy, co później doprecyzowała agencja Reutera, wyjaśniając, że wybuch w Polsce wywołała ukraińska rakieta obrony powietrznej. Jak podają niezależni eksperci do spraw wojskowości, należy mieć na uwadze fakt, że za granicami naszego państwa toczy się wojna i nie należy pochopnie podejmować decyzji. Nikt nie wierzył, że pocisk został wystrzelony celowo w celu zaatakowania terytorium państwa członkowskiego NATO. Rozpoczynając wojnę, atakuje się elementy infrastruktury krytycznej, a nie ciągnik siodłowy. Ekspert wskazał, że takie rzeczy jak uderzenie zbłąkanej rakiety zdarzały się już w przeszłości. Były już takie przypadki, że rakiety obrony przeciwlotniczej, którym nie zadziałał samolikwidator, czyli urządzenie, które powoduje, że jeżeli rakieta nie trafi w cel, to wybucha w powietrzu, żeby nie spaść na przykład na teren zamieszkany. Czasami zdarza się, że te systemy nie działają. Rakieta potrafi lecieć nawet kilkaset kilometrów i uderzyć w ziemię, podkreślił Jarosław Wolski. Ostatnimi dniami odbyły się posiedzenia sojuszu NATO na poziomie ambasadorów, lecz jak dotychczas ustalono, nie odbywają się one na podstawie artykułu 4 traktatu. Czym zatem jest artykuł 4 i 5? Najpierw prześledźmy ich dokładną treść. Strony będą się wspólnie konsultowały, ilekroć, zdaniem którejkolwiek z nich, zagrożone będą integralność terytorialna, niezależność polityczna lub bezpieczeństwo którejkolwiek ze stron. Artykuł 5 natomiast brzmi: strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedno lub więcej z nich w Europie lub w Ameryce Północnej będzie uznana za napaść przeciwko nim wszystkim i dlatego zgadzają się, że jeżeli taka zbrojna napaść nastąpi, to każda z nich w ramach wykonywania prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony uznanego na mocy artykułu 51 Karty Narodów Zjednoczonych udzieli pomocy stronie lub stronom napadniętym, podejmując niezwłocznie, samodzielnie, jak i w porozumieniu z innymi stronami działania, jakie uzna za konieczne, łącznie z użyciem siły zbrojnej w celu przywrócenia i utrzymania bezpieczeństwa obszaru północnoatlantyckiego.
O każdej takiej zbrojnej napaści i o wszystkich podjętych w jej wyniku środkach zostanie bezzwłocznie powiadomiona Rada Bezpieczeństwa. Środki takie zostaną zaniechane, gdy tylko Rada Bezpieczeństwa podejmie działania konieczne do przywrócenia i utrzymania międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa. W skrócie można uznać, że artykuł 5 NATO to formuła jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Zakłada ona zbrojną samoobronę w przypadku zaatakowania członka sojuszu. Przewiduje, że atak na jednego lub więcej sojuszników będzie oznaczał atak na wszystkich członków sojuszu. Jak zatem wygląda egzekwowanie tych postanowień w praktyce? Czy kiedykolwiek zdarzyła się taka sytuacja, która uruchomiłaby artykuł 5? Otóż tak. Do tej pory jednak artykuł 5 użyty został tylko jeden raz w historii i miało to miejsce po zmasowanym ataku terrorystycznym grupy Al-Kaida na World Trade Center. W wyniku tych wydarzeń przeprowadzona została zbrojna inwazja na Afganistan, rządzony wówczas przez talibów, którym zarzucano współpracę z terrorystami. Rosja nie zaryzykowałaby celowego ataku na terytorium NATO. Jeśli by tak było, oznaczałoby to pełną desperację Kremla, która mogłaby doprowadzić do głębokiej, katastrofalnej eskalacji konfliktu. Amerykanie będą chcieli temu zapobiec za wszelką cenę, powiedział Ryszard Schnepf, były ambasador RP w Stanach Zjednoczonych. Kiedy więc można potencjalnie użyć artykułu 4? Polska musiałaby udowodnić partnerom, że jest naruszana nasza integralność terytorialna, niezależność albo bezpieczeństwo Polski jako państwa, że inne państwo zasadza się na nasze terytorium, godzi w podstawy jego funkcjonowania jako niezależnego i niepodległego państwa. Z taką sytuacją na razie nie mamy do czynienia. Na chwilę obecną zaistniała sytuacja kryzysowa z minionego wtorku nie wyczerpuje przesłanek do uruchomienia artykułu 5. Jednak należy mieć na względzie, iż sytuacja jest w dalszym ciągu dyskutowana, a niezależne śledztwo wykaże, jakie były okoliczności wypadku oraz jakie dalsze kroki zostaną podjęte przez władze. Pamiętajmy przy tym, że nasz ogląd na tę sytuację oraz kształtowanie opinii powinno opierać się na jak najbardziej niezależnych, ale i obiektywnych źródłach, a nie na przypuszczeniach, domysłach czy propagandzie.